Witam. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmie opowiem Wam, dlaczego zdecydowałem się zainwestować w chińskiego lisa. E, dokładnie to będzie kwota w tym momencie tysiąc osiemset złotych. Tyle zdecydowałem się przeznaczyć na tę oto naklejkę. Także jeżeli kogoś to interesuje, skąd w ogóle taka inwestycja moja się wzięła, to e, zachęcam do obejrzenia. Za to jeżeli nie, no to zapraszam do innych filmów e, i mm, w ten sposób zaczniemy. Na samym początku wiadomo, Skinsmonkey, taka strona, która wspiera młodych przedsiębiorców, czytaj mnie, e, w taki sposób, że daje wam możliwość wymieniania waszych skinów na ich skiny z całkiem niską prowizją, jak na standardowe wymiany, także spoko sprawa. Kod ZON trzydzieści pięć procent do wymiany, no i oczywiście nie wliczają cen naklejek do cen skinów, więc można sobie posnajpić jakieś ciekawsze rzeczy, zawsze jak ktoś znajdzie coś, to można sobie powypłacać. A i w ogóle ten, nawet tak pokażę, o, takie jakieś rzeczy, no różne są, niekoniecznie trzeba to akurat kupować, tylko tak pokazuję, że rzeczywiście tych naklejek na stronie jest całkiem sporo, no i po prostu sobie można przewertować, a tam wiecie, wiecie jak jest, chcecie to sobie wymieniajcie, nie chcecie to nie. Ale pokażę wam ciekawostkę taką, myślę, że się może, może wam spodobać. Ile w tym momencie kosztuje Deagle Print Stram? Za chwilę wrócimy do lisów, ale Desert. Rzeczywiście, no przecież się nie wpiszę tak. No więc ten. Mm, istnieje Deagle. Ej, nie wiem nawet który. Ja nie mogę. No way. Czy to ten? Nie, no nie. To inny jakiś. W każdym razie, no chodzi o to, że mi się sprzedał fajnie. Taki z naklejeczkami. O, widzicie tu w ogóle zakupy jakie. O, taki. A, Battlescared. No właśnie. Sprzedał się z naklejeczkami. Także fajnie. Wyszło akurat za dwieście czterdzieści, a wcześniej kosztował sto siedemdziesiąt ziko. Także można powiedzieć, że nawet mikro jakiś sukces. Chociaż też to może być bardziej związane z tym, z, mm, że tak to powiem, tą tragedią, która jest w tym momencie na Steamie. No ale jednak Deagle warty sto czterdzieści sprzedał się za, sto, za dwieście czterdzieści. Nie? Więc spoko. Tam ktoś uznał, że sobie kupi. Więc naklejki jednak podbijają tę wartość. Akurat w tym przypadku trochę bardziej podbiła ta sytuacja, ale jednak mój Deagle się sprzedał. Rozumiecie zresztą, o co chodzi. Także do chińskiego lisa. Ja wysyłałem screeny z posiadania tego chińskiego lisa w ilości dwudziestu w foliowanej wersji i mm, tam chyba w okolicach dwustu w wersji zwykłej. Z drugiego konta nie wiem, po prostu wysyłałem, że takie zakupy zrobiłem. No i chciałem na tym filmie bardziej opowiedzieć, skąd w ogóle się wzięła taka chęć do zrobienia właśnie takich zakupów. Dlaczego chiński lis Tylu ze Sztokholmu? Skąd taka decyzja? A więc, yy, zaczynając, Ogólnie powiem w ten sposób. TyLoo to jest drużyna, którą z reguły chcesz mieć w swoim port- portfelu. To jest ogólnie taka rzecz. W sensie, jak y, mówimy o jakiejkolwiek drużynie, którą chcesz mieć mm, długoterminowo i myślisz pod community konkretnie, myślisz TyLoo. Tak uważam, że TyLoo to jest po prostu ta drużyna, chińska drużyna z naprawdę ciekawą y, naklejką, mocno y, pompowana przez to właśnie chińskie community. Mm, Naklejka, która podczas meczów naprawdę była w stanie zrobić no, no niesamowite wyniki. Chcesz ją mieć. To jest pierwszy aspekt. Y, Drugi aspekt to jest tak dla hecy, tak ogólnie, bo yy, tak jakby kapsuła kandydatów, zdecydowanie jedna z naklejek podbijająca wartość, jedna z naklejek, które dopiero wychodzą z dołka. To jest druga, yy, drugi powód, który można by było rzec, no właśnie dla hecy, czyli bardziej na zasadzie, mm, no bo wszystko dookoła, nie? Kolor naklejki i takie rzeczy po prostu. Trzecie, yy, to jest po prostu kwestia wyceny tej naklejki na Buffie. Skupiłem ją na Buffie, kupiłem ją na Buffie za pięćdziesiąt pięć złotych w momencie, kiedy na Steamie kosztowała ona ponad sto. Więc R O I było potężne, jeżeli chodzi o taki przerzut, nie? Mówię, kupione dwadzieścia sztuk, chyba było dwa tysiące dwadzieścia dziewięć e, R M B, z tego co pamiętam, jakoś tak za to zapłaciłem, e, za, konkretnie za ten cały pakiet tych TyLoo, chińskich lisów. Także no, można by było powiedzieć, że to z tej perspektywy jak się patrzy, no to już możecie sobie wyobrazić, że średnio za jedną naklejkę płaciłem sto trzy R M B. Dzisiaj taka naklejka sto dziesięć złotych na Steamie. No można powiedzieć, że całkiem to się udało. No i kolejna rzecz to jest kwestia po prostu folii, tak? Jakby folie zdecydowanie to jest, jakby ja chcę mieć w ekwipunku folię. Chciałem mieć jakieś. Chciałem mieć, do indeksu mi były potrzebne dokładnie, żeby robić sobie tak jakby, no ja, ja ogólnie na wielu kontach podejmuję różne działania pod względem inwestycji i raczej mówię, a jedno konto będzie krótkoterminowe, jedno będzie długoterminowe i tak dalej, i tak dalej. Trochę w tym tak balansuję, zmieniam te taktyki, no w zależności od tego, no bo ja jakby każde konto, które ja mam, jest robione na jakąś osobę. W sensie chodzi o to, że to jest czyjeś konto, na którym ja mam swoje pieniądze. Więc w zależności od tego, czy ktoś ma czas, czy go nie ma, czy jest w stanie to ogarniać, czy nie, to po prostu tam e, takie zakupy są robione i tam e, tak te środki są rozdysponowane. Tutaj akurat się tak złożyło, że e, łatwo można było mm, sobie zrobić takiego long terma, dlatego ja też uznałem, że to jest do zrobienia. No i ostatnia rzecz, czyli pewnie kwestia tego, czy dzisiaj się opłaca kupować TyLoo, czy się nie opłaca, o, kupujemy, nie kupujemy, jak to robić. Więc praktycznie papiery kosztują tyle samo, za ile ja je wtedy kupowałem na tamtym koncie. Tam się nic nie zmieniło. Nawet tam dwadzieścia groszy chyba urosły, czy coś takiego, więc to jest kwestia naprawdę gówno pieniędzy.
jak chodzi o wzrost. Jednak e, dla mnie Tyloo to jest drużyna, która jest najbardziej uodporniona na esport. I mówię to dlatego, że oni nagle nie wezmą i nie przegrają jakiegoś tak jakby meczu, y, który może, y, wiecie, mm, sprawić, że ludzie powiedzą, o, coś tam, ale gówno drużyna. No nie, oni tak nie zrobią. Oni nie są jakby w, w Europie mm, taką drużyną, która ma ten stały cykl rozgrywania meczów, y, ten high elo totalnie, S tier team i tak dalej. To jest drużyna, która po prostu jest coś na zasadzie jestem Chińczykiem, chcę kupić chińskiego lisa. Coś na tej zasadzie, nie? Więc to, to jest naklejka, która po prostu przy jakichkolwiek mobilizacjach ze strony e, Chińczyków po prostu rośnie jak posrana i, i na tym to polega. Ma bardzo łopatologiczny system rośnięcia. Na zasadzie są pieniądze, to rośnie i, i tyle. Więc y, to jest po prostu naklejka pod łopatologiczny long term. Na zasadzie y, kupujesz, trzymasz i to jest bardzo bezpieczne i bardzo, bardzo łatwe po prostu do przeprowadzenia. Dodatkowo, no mówię, jeżeli dzisiaj miałbym się zdecydować na zakup folii, no to na pewno na Buffie za jakieś buy ordery i jednak mimo wszystko ta kwota, za którą ja je kupowałem, to jest y, pewnego rodzaju, może nie, że maksimum, jakby były, była tam dyszka R M B więcej, sto dziesięć R M B czy sto piętnaście, to myślę, że też byłbym w stanie ogólnie za nie e, tyle dać, nawet sto dwadzieścia w tym momencie byłbym za nie e, w stanie zapłacić, ale jednak trzeba powiedzieć, że ta moja sytuacja była, mm, jak już pewnie nawet sami rozumiecie, taka bardzo komfortowa, jeżeli chodzi o to, za ile dokładnie ja je kupowałem. I to też trzeba podkreślić, że to nie jest coś na zasadzie, że już dzisiaj każdy sobie to może tak wziąć, kupić i to będzie spoko inwestycja dla niego, prosty long term jak pieniądze, żeby pieniądze, tylko jest to inwestycja, która ma jakieś założenia i one nawet mogą zakładać, że ta naklejka spadnie i szczerze mówiąc to mnie to jakoś nie będzie zbytnio interesowało. Ta naklejka może za chwilę być za pięćdziesiąt złotych, no to jakby się weźmie i się trochę jeszcze i więcej wtedy kupi i to nie będzie wcale nikogo bolało, więc do tego też jakby to też chciałbym podkreślić, chciałbym to zaznaczyć, o, tworząc ten film, że najzwyczajniej w świecie nie jest to e, takie bezryzykowne, że łatwa inwestycja i tak dalej. Jakby nie, nie lubię e, mówić o czymś, że coś jest dobrą inwestycją. E, ja po prostu jakby chciałbym, że je, jeżeli jakby ja w coś inwestuję, to żeby ludzie, którzy są zainteresowani tym, że w coś zainwestowałem, żeby o tym wiedzieli, nie? No bo potem się zaczyna takie o mi god, nie, na pewno nie, ty jedyne co masz to z cztery naklejki papierowe, a tak pierdolisz, lul. No tak nie jest, trochę. Mówię, screen, screeny powrzucałem na Discorda, no to już jakiś czas temu, że w posiadaniu takich naklejek jestem. No i tyle, nie? To sobie tam możecie Posprawdz- posprawdzać albo najzwyczajniej em, zastanowić się nad tym, czy te słowa w ogóle mają dla Was sens, czy nie. No i tak sobie rozważajcie. Miłego dnia.